Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj przyjrzymy się modowi, który nazywa się Shaggy Takeover, w którym y, piosenka Monochrome będzie zmieniona na Shaggy'ego, który zginął. I będziemy mieli jeszcze dodatkową jedną piosenkę y, tutaj z Monochroma, więc sobie zobaczymy. I mamy Mono No C T S N i Talladega. Talladega to jest chyba ta nowa piosenka, także lecimy sobie Mono z Shaggym.
Oh, that's okay. Scooby's been through training school.
Głos Shaggy'ego, okej, zmieniony. I chyba to są jakieś inne strzałki też. O Jezu, biedny Shaggy. Kurde. <laughs> Nie no, źle wygląda, smutno strasznie. Jestem ciekaw, czy chociaż jumpscary będą zmienione. <laughs> Zoinks! <laughs> Jest zmieniony głos. Taki jak był. O, są jakieś Scooby te. Scooby znaki. Tak, o Jezu, ale to zabiera H P, jak się nie kliknie. <laughs> Dobra. Nalajcie, nalajcie. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam tą piosenkę, nie? Jest jakaś taka... Strasznie się fajniej słucha. Ale jest problem już widzę w tym modzie. E, malutki. Te strzałki są tak lekko opóźnione, tak jakby. I trochę ciężko się klika, ale damy radę, damy radę. Mam nadzieję przynajmniej. Dobra. Okej, chyba jest git, chyba jest git. <laughs> Ale nie widziałem jumpscare'ów. To jest ten problem. Co, usunęli jumpscary? Szkoda by było. Ale nie, ta morda, jak się otwiera naprzeciwko nas, jest przerażająca. Nie wiem jak wy, ale ja nienawidzę takiego czegoś. Tak jak jeszcze tak wisi nad tym. O, o są! <laughs> O kurde! Shaggy nas tutaj straszy. <laughs> Chociaż tamta morda była straszniejsza, ale no wiadomo, to jest Shaggy, więc musi być Shaggy, a nie jakieś kurde. Szacun za wykonanie. <laughs> Jezu, ale te ikonki Scoobiego za zabierają H P jak się nie kliknie, nie? To jest masakra. Jezu, ale on... Ale nawala ten Shaggy, co jest? Masakra. Nie, ta muzyka jest świetna. Jestem ciekaw, jak będzie tutaj nowa. To mnie bardzo ciekawi. Co tutaj dodali nowego? Całkowicie nowa piosenka. Jestem ciekaw w ogóle, na kogo będziemy walczyć. Czy na tego oryginalnego tutaj... <laughs> O Jezu. Czy na tego oryginalnego ducha, czy co? No. I wrócił. Wrócił. <laughs> Nasz tutaj Shaggy do ciemności. Dobra, gramy Talladega. Zobaczymy, na kogo tutaj zagramy sobie.
O kurde, o kurde! Czyli gramy na tego samego, tylko z jakąś dziwną maską na twarzy. Możecie mi napisać w komentarzach, co ona symbolizuje, jeśli wiecie, bo w sumie jestem ciekaw. Nie, głos ma chyba niezmieniony. Ale widzę, długa piosenka, kurde, trzy minuty ponad? Ciekawie, ciekawie. Jestem ciekaw, czy będzie jaka, jakaś nowe strzałki będą, czy coś? Czy po prostu jest nowa piosenka? To śmieszne, że śmiesznie wygląda, bo <laughs> ta jego maska, jak on otwiera ten ryj tak maksymalnie, to ta, mas <laughs> ta maska tak sobie pokrywa jego szczękę i to tak trochę nie pasuje. <laughs> Chyba że, że ją tak rozszerza, tą maskę. Jakaś gumowa jest czy coś. Kurde, ciężko się klika. Ale na razie zero combo breaków. Może spróbujmy zrobić full combo? No nie, po co ja to mówiłem? Kurde, zapominam zawsze. Zaraz coś misuję. O Jezu, moje oczy. Nie mrugam za długo. Dobra. Ale kurde, muzyka bardzo przyjemna. O Jezu. No właśnie. Czyli coś czuję, że nie zrobimy full combo, jak są jumpscary. <laughs> Dobra, damy radę. Postarajmy się chociaż. Uuu. Zrobiłem to. Jeszcze połowa piosenki, kurde, ale dobra, nieważne. <laughs> Ale sick wchodzi cały czas. Widzicie to? <laughs> Kurde, jakbym cheatował normalnie. O nie, good, good weszło. Normalnie, kurde, jak na botplayu bym grał. Same sick. Dobra, jak, jak te jumpscary nie będą przeszkadzać w strzałkach, nie będą zakrywać mi, to będzie git. Ale kurde, dawno nie grałem tak, takiej piosenki, którą tak się przyjemnie... No i combo break. No nie. Yy, którą tak się przyjemnie gra. Naprawdę. Nie jest jakaś za szybka, nie jest za wolna. Taka idealna. Nie wiem, gdzie ten combo break wszedł, nie? Ale czuję się zły. <laughs> To znowu klątwa. Dobra. O, ten moment jest zarąbisty, jak jest ten duet. Kurde, miss. Nie wiem, ale uwielbiam Friday Night Funkin', jak postaci śpiewają naraz, tak jakby dwie. To to jest po prostu coś, mua, coś pięknego. Takiej mocy daje ta piosenka wtedy. Dobra. Proszę, więcej combo breaków już nie. Już dwa to jest wystarczająco dużo. Już jeden to to jest masakra dla mnie.
Dobra. dwadzieścia sekund jeszcze. Zero jumpscare'ów, błagam. Ale jak już się gra tak trochę w tego moda, to już te, ten jumpscare nie jest jakiś taki straszny. Na szczęście. Ja pamiętam, jak pierwszy raz grałem, to to po prostu, o Jezu, takie ciary były. O! A, Gold uciekł. Okej, czyli go pokonaliśmy w końcu. No dobrze, tak by się prezentował tutaj mod Shaggy Died i dodatkowa jakaś tajemnicza piosenka z Goldem. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka, subskrypcję, a się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!